Jesteśmy w warszawskim zoo, które obchodziło 95. urodziny. Przed chwilą byłem w azylu ptasim i nie trzeba chyba warszawiaków do zoo zapraszać. Natomiast moją wizytę na Pradze zaczęliśmy od mostu pieszo-rowerowego, który właśnie powstaje, dlatego że ten most zmieni oblicze Pragi, bo ulica Okrzei będzie całkowicie remontowana. Zresztą na tej ulicy miałem okazję się spotkać w Centrum Zarządzania Światem z jedną z restauratorek warszawskich, która zorganizowała tam fantastyczną klubokawiarnię. Później zwiedzaliśmy całą Pragę. Przede wszystkim byłem w Centrum Innowacji Społecznych naprzeciwko Konesera, gdzie młodzi ludzie będą się mogli uczyć zupełnie nowych umiejętności, no choćby robienia filmów czy kręcenia wywiadów, jak dzisiaj mieliśmy się okazję przekonać. Później byłem na ulicy Środkowej i na ulicy Stalowej. Na ulicy Środkowej w Centrum Kultury spotkałem się z burmistrzem, ale byłem też w ognisku młodzieżowym po to, żeby porozmawiać z wychowawcami o tym, jak rozmawiać w dzisiejszych czasach z młodzieżą. Ulica Środkowa zresztą zmieniła się nie do poznania, tak samo jak Stalowa, gdzie miałem okazję porozmawiać z seniorami w klubokawiarni. Miejsce naprawdę niezwykłe, można się naładować dobrą energią. A na Stalowej przez cały czas trwa rewitalizacja. 2 lata temu byłem w miejscu, gdzie budowane były mieszkania komunalne, gdzie właśnie kamienica była poddana gruntownej renowacji. Dzisiaj mogłem ją zobaczyć, naprawdę standard niezwykły. Również odwiedzaliśmy miejsca zielone, tutaj przy samej Wiśle. Pamiętacie Państwo, ile budowa wału przeciwpowodziowego budziła kontrowersji, natomiast później cały ten ciąg był zagospodarowany i zieleń była planowana razem z mieszkańcami. Byłem też w Parku Michałowskim, bardzo się z tego cieszę, bo to miejsce rzeczywiście niezwykłe, służące mieszkańcom. A kończymy jak zwykle spotkaniem otwartym z mieszkańcami. I cóż, wszystkich zapraszamy na Pragę, nie tylko tutaj do zoo.